Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Meczyki kropka p l. W przerwie wakacyjnej tych odcinków było troszkę mniej, ale już wracamy do cotygodniowych filmików. Małą zmianą jest to, że od teraz filmiki będą w każdą niedzielę, a nie jak do tej pory w każdy wtorek. W komentarzach koniecznie zaproponujcie tematy filmików, jakie chcielibyście zobaczyć na tym kanale. Te z największą ilością polubień poważnie rozważę. W dzisiejszym odcinku zajrzymy do piłkarskiej mapy Polski. Zobaczymy, które miasta wciąż czekają na sukcesy, jakim jest zdobycie Mistrzostwa Polski w piłce nożnej. W dzisiejszym filmiku przygotowałem dla Was sześć miast. Dlaczego tylko sześć? Dlatego, że to pierwszy odcinek z całej serii. Zostawcie koniecznie suba na kanale, żeby nie przegapić kolejnych i zaczynamy. dwieście trzydzieści trzy tysiące mieszkańców Częstochowy to wystarczająca liczba, aby Raków Częstochowa znalazł się w tym odcinku. Klub, który powstał w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, do dziś czeka na swój pierwszy sukces. Teraz po ponad trzech dekadach szansa jest ogromna. Raków wrócił do Ekstraklasy i z pewnością ma ochotę troszkę tam namieszać. Najbliżej tytułu Mistrza Polski Raków był w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym. Wtedy zajął ósmą pozycję w Ekstraklasie. Wtedy Raków znalazł się tuż za Lechem Poznań, a tytuł mistrza wywalczył Widzew Łódź. Wówczas w Ekstraklasie były takie marki futbolu jak Stal Mielec, G K S Bełchatów, G K S Katowice czy Hutnik Kraków. To były czasy. Drugim przystankiem dzisiejszego odcinka jest miasto Płock, które zamieszkuje około sto dwadzieścia tysięcy ludzi. Pewnie większość z nich choć raz w życiu była na stadionie nafciarzy, by dopingować swój klub. Niestety Płock to kolejne miasto na mapie polskiego futbolu, które w gablocie trofeów nie ma tytułu Mistrza Polski. Było blisko kilka razy. Ostatnio w sezonie dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście, kiedy stery w Płocku trzymał Jerzy Brzęczek. Wisła zajęła wówczas piąte miejsce w lidze, a do podium zabrakło jej tylko trzech punktów. Z Płocka przenosimy się do Szczecina. Piękne miasto zamieszkałe przez nieco ponad czterysta tysięcy ludzi. Szczecin każdemu kibicowi w Polsce kojarzy się z Pogonią. Portowcy ostatnio są w bardzo ustabilizowanej formie, więc może to już ten moment, aby Szczecin świętował pierwszy w historii tytuł Mistrza Polski. Ciekawe, czy któryś z widzów pamięta lata tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem i dwa tysiące jeden. To były czasy, kiedy Pogoń Szczecin ocierała się o tytuł. Niestety kończyło się tylko na wicemistrzostwie. Kolejnym miastem, jakie odwiedzimy w tym odcinku, jest Bielsko-Biała. Kolejne duże miasto, które wciąż czeka na tytuł piłkarskiego mistrza.
Podbeskidzie Bielsko-Biała ma sporą grupę kibiców, bo jak może być inaczej w mieście, które liczy aż sto siedemdziesiąt siedem tysięcy mieszkańców. Podbeskidzie gra dziś na boiskach Fortuna Pierwsza Liga, choć ekstraklasa nie jest im obca. Spędzili w niej lata dwa tysiące jedenaście dwa tysiące piętnaście. Wtedy jeszcze w T-Mobile Ekstraklasie Podbeskidzie notowało miejsca w dolnej części tabeli. Kolejnym miastem, do jakiego zajrzymy w tym odcinku, jest Olsztyn. Stamtąd pochodzi znany wszystkim Stomil. Ponad sto siedemdziesięciotysięczne miasto z Warmii i Mazur jest w grupie tych, dla których Mistrzostwo Polski wciąż jest marzeniem. Stomil Olsztyn gra na boiskach zaplecza Ekstraklasy. Kibice na pewno czekają na powtórkę z lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery dwa tysiące dwa. Wtedy Stomil rywalizował w najwyższej polskiej lidze. Najlepszym do tej pory był sezon dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć, kiedy Stomil skończył go na szóstej pozycji. Z Mazur przeniesiemy się na Podkarpacie. Tam w niespełna dwustutysięcznym Rzeszowie działa klub piłkarski Stal Rzeszów. Dziś drugoligowiec jest daleki od najlepszych czasów. A przecież kończył już rywalizację na siódmym miejscu w najwyższej lidze w Polsce. Co prawda było to dawno temu, ale nie przez przypadek Stal Rzeszów ma w swojej gablocie Puchar Polski i jedenaście sezonów na szczycie polskich rozgrywek. Ale na mistrza Polski przyjdzie im jeszcze troszkę poczekać. Rzeszów kończy dzisiejszy odcinek, ale tych miast jest o wiele, wiele więcej. Jeżeli chcecie poznać kolejne, zasugerujcie je w komentarzach. Te oznaczone serduszkiem będą w kolejnym odcinku z tej serii. Koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco z tym, co dla Was publikujemy. Do usłyszenia w kolejną niedzielę. Trzymajcie się, cześć!